Potem szybka kontra i Tomasz Bruski strzela bramkę. Tak to ma wyglądać, panowie, ja wam tylko przypomnę. Słuchajcie, bo tutaj jest ekipa Zawiszy, muszą się zmiany dokonywać, oni muszą wiedzieć.
Przegraliście, ale jednak y, minimalnie.
No daliśmy im wygrać, nie oszukujmy się. <laughs> Mogliśmy to łatwo, łatwo przechylić na szale nasze, na naszą korzyść, ale no prezydent prosił, żebyśmy trochę odpuścili, żeby to łatwo tak podbudować.
Dobra, to żeby było słychać. Czemu pani pani jest?
No grało się tak, jak przeciwnik pozwala, prawda, ale przez większość meczu dotrzymywaliśmy tempa ekstraklasowej drużynie, myślę, że to jest naszym sukcesem.
No nie wiedzieliśmy, że tutaj będzie. To jest tak, mamy dwa puchary. Za, dla zwycięzców tego meczu, czyli dla drużyny Zawiszy, sędzia wręcza lub wspólnie pan prezydent wręcza. Kapitana Zawiszy poprosimy, pan Georgia. Puchar dla zwycięzców.
Za zwycięstwo w meczu Bydgoszcz V I P Team W K S Zawisza Bydgoszcz, Puchar Liderów dla pana prezydenta Bruskiego, a tu widzę Tomasza.
Wręcza prezydent Rafał Bruski. Najlepsze drużyny piłkarskie w kraju. No i Przemysław Norko teraz. I Mariusz Herminiak. Ósma bramka dla Zawiszy. Chociaż nieuznana. Nieuznana. To jest młodzianka. E, drużyna V I P-ów też okazuje się ma transfery. Drużyna V I P-ów też testuje nowych zawodników. Tylko drużyna V I P-ów postawiła na panie. Coś niesamowitego. Piłkarki pojawiły się na boisku.
W sumie nie byłyśmy przygotowane na to, że będziemy grały dzisiaj i nie byłyśmy przygotowane, widać trampki, prawda? <laughs> Troszeczkę. Tak, więc to nam troszeczkę utrudniało, ale no na małym boisku też się fajnie gra, ale wolimy jednak duże.
Dałyście radę. Oczywiście. A grałyście już wcześniej z y, piłkarzami Zawiszy? Były jakieś?
Z młodzikami albo jakiś młodszy rocznik.
Chłopakami? Aha, spoko. Dobra, to dzięki wielkie.
Krystianku, zawodniczki. Każda pani ma jeden strzał. Celne trafienie to jest karnet na mecze Zawiszy. Mamy dwa karnety, dwa pierwsze celne strzały. Kończymy zabawę. Tak mi tutaj przekazali organizatorzy. Chodzi to co trzeba i tak dalej. Na gwizdek. Za co się stało? O co tu chodzi teraz? Panie sędzio, pan kończ ten mecz! Panie sędzio, pan kończ ten mecz, no bo co tu się dzieje? Czy ktoś nad tym panuje? Przepraszam, czy ktoś nad tym panuje? Jezus Maria, ile tu kar się posypie za wtargnięcie kibiców na murawę.